No to kochani, pośpiewaliśmy, poklaskali, bardzo miło nam było gościć u Was, bardzo się cieszymy, że tu na tej wspaniałej imprezie i takim wielkim święcie dla Krosna Promyczki mogły wystąpić. Cieszymy się, że to zaproszenie akurat do nas skierowano, żeby dzieci, z dziećmi się tutaj tak wspaniale bawić. I ostatnia piosenka, Wielki Skok, mam nadzieję, że będzie dla nas takim skokiem wszystkim, może nie do samego nieba, ale przynajmniej do tego, żeby po tym koncercie, po tym dniu pięknej uroczystości być naprawdę coraz lepszym. Promyczki dobra i wielki skok na finał dla Was.
Zamiast w kącie cicho płakać, spróbuj z nami dziś poskakać.
I skaczemy wszyscy, bo to już, słuchajcie, ostatnia okazja ta piosenka.
Skaczemy będą góry, jak zające, jak za góry.
Do samej góry podskoki.
Chodź, zrobimy wielki skok, aż do nieba hopsa hop. Kiedy w górę podskoczymy, może świętych zobaczymy. Hop, hop, hop! Chodź, zrobimy wielki skok, aż do nieba hopsa hop. Kiedy w górę podskoczymy, może świętych zobaczymy.
I podskakujemy i klaszczemy do samego nieba, słuchajcie.
Dziś orkiestra wszystkich świętych gra na instrumentach dętych. Święty Piotr kluczami dzwoni, Patryk dobrze ściska w dłoni. Śpiewa pod duchem Franciszek, słucha go siedemset miś. Magdalena podskakuje, wiatr jej warkocz rozplątuje. Hop, hop, hop! Chodź, zrobimy wielki skok, aż do nieba hopsa hop. Kiedy w górę podskoczymy, może świętych zobaczymy. Katarzyna tańczyć lubi i w podskokach buty gubi. Grzegorz wielki chorał ćwiczy, znów nie może się A Teresa wielka lety w rękach trzyma kastaniety i w przestworzach nad chmurami posługuje obcasami. Hop, hop, hop! Chodź, zrobimy wielki skok, aż do nieba hopsa hop. Kiedy w górę podskoczymy, może świętych zobaczymy.
Bijemy brawo wszystkim świętym i dla was, że tak wspaniale bawiliście się z nami.
Chyba tylko trzech. Odrobimy wielki skok, aż do nieba hopsa hop.
Dziękujemy, porządnie rokujemy.
Kiedy w górę podskoczymy, może świętych zobaczymy.
Górę.
Hop, hop, hop.
I klaszczemy wszyscy.
Wielki skok, aż do nieba hopsa hop. Kiedy w górę podskoczymy, może świętych zobaczymy. Hop, hop, hop!
Proszę Państwa, śpiewa Państwa Promyczki Dobra. Ale oczywiście towarzyszyli nam wspaniali muzycy. Na basie z nami dzisiaj Mateusz Cudzik. Perkusja Szymon Sobczyk. Gitara elektryczna Kuba Nieć. I instrumenty klawiszowe Szymon Malkiewicz. A śpiewały dzisiaj dla Państwa Kasia, Natala, Natala, Edytka, Emilka, Magda, Kasia, Kinga, Nicole, Kasia, Ewa, Aneta, Patrycja i Monika.
A zespół dzisiaj przyjechał pod opieką pani Mileny Małeckiej-Rogal, kierownik artystyczny i dyrektor Pałacu Młodzieżowego w Nowym Sączu oraz pani Bogumiła Chmielowska, opiekun z ramienia wydawnictwa Promyczek. Uwaga, uwaga, załatwiłem wam jeszcze jeden refrenik, dziewczęta, refrenik do tej piosenki. I to będzie już pożegnanie.
Katarzyna tańczyć lubi i w podskokach buty gubi. Grzegorz wielki chorał ćwiczy, Cud nie może się donić. A Teresa wielka lety, w rękach trzyma kastaniety i przez pokrzak nad górami postukuje obcasami. Ho, ho, ho! Chodź, robimy wielki skok, aż do nieba hopsa hop. Kiedy w górę podskoczymy, może święty zobaczymy.
I machamy rękoma, bo potem już będzie pożegnanie z zespołem Promyczki Dobra. Bardzo dziękujemy, ogromne brawa, cały zespół Promyczki Dobra wraz z osobami akompaniującymi. Moi drodzy, a ja mam jeszcze jedną niespodziankę, mała podpowiedź na ucho. Płyty zespołu Promyczki Dobra będzie można zakupić tuż obok sceny po lewej stronie, Państwa po prawej. Serdecznie zapraszam, bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że to nie pierwszy, nie ostatni występ na krośnieńskim rynku. Proszę Państwa, ja zostałem chwilowo sam, bo Małgosia jest gdzieś na jarmarku. Prawdopod- prawdopodobnie atakuje ciastka.
Jestem, jestem, Wojteczku. Słyszysz mnie?
Tak, słyszę. Jak
No muszę.